Cześć, strony Waffel, witam znowu w Cyberpunku, lecimy dzisiaj znowu z misjami pobocznymi i gdzieś tutaj nas zaprosili. Jakaś tam bogata klientka nas zaprosiła, nic nie chce powiedzieć i tak dalej. A, oczywiście, mamy napakowanego gościa, który... Carter? Carter, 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 czekaj, czy to nie jest ten... Pamiętacie, jak z tą babką z Militechu się spotykaliśmy tam? Na początku gry? Co jeszcze Jackie żył? I bieraliśmy bota do tego ataku. Jak się nazywał? Ten pajączek taki.
Wi? Zapraszam do samochodu.
Dobra.
Witaj, Vi.
A, nie.
Perales. Rozmawiałeś już z moją żoną, Elizabeth.
Czekaj. Znam czy nie znam? To nie jest chyba tamta.
Miło mi państwa poznać. Panie Perales. Pani Perales.
Kto to jest?
Jak zwykle miałaś rację, Liz. Moja żona doskonale zna się na ludziach. Powiedziała, że na pewno się dogadamy. Teraz wiem dlaczego.
Czemu?
A zatem, na czym będzie polegało zlecenie?
Carter, jedziemy.
To chyba ta.
Elizabeth.
Głos kojarzę.
Jak pewnie wiesz, niedawno zmarł burmistrz Lucius Rhine.
Nie, nie wiem.
Chcemy się dowiedzieć, jak do tego doszło.
O, tym razem jakieś normalne zlecenie, a nie ukrzyżowanie gościa. Weźcie, to była masakra jakaś, co to było? Sprawa jest już zamknięta, było o tym głośno, media coś pominęły?
O tej sprawie było bardzo głośno.
Naturalnie, media karmiły się tym wydarzeniem przez wiele tygodni.
Właśnie. Sądzicie, że coś pominęli?
Mamy powody przypuszczać, że tak.
Dobra.
Z tego co wiem, dochodzenie w tej sprawie jest już zamknięte.
Owszem. Policja bardzo szybko dowiodła, że śmierć nastąpiła z przyczyn naturalnych. Rhine rzekomo umarł w domu w wyniku awarii kardiowszczepu.
A może ktoś uszkodził ten kardiowszczep?
Ale nas zastanawia atak cyberszaleńca, jaki miał miejsce w ratuszu parę dni przed śmiercią Rhina.
Według policji z niczym niezwiązany incydent.
Według policji. A tutaj, jak wiadomo, policja jest dziwna w tym mieście.
Dlaczego podejrzewacie, że policja się pomyliła? Macie jakiekolwiek poszlaki?
Tuż przed śmiercią Rhine zarządził cięcia budżetowe dla Departamentu Policji. Być może to się komuś nie spodobało.
Udało nam się dotrzeć do nagrania, na którym widać moment zamachu.
Nasz szef ochrony już je oglądał i nie znalazł niczego podejrzanego.
O.
Dlatego zależało nam na kimś, kto potrafi edytować braindensy. To surowe nagranie.
Judy.
Braindance jeszcze dziś musi wrócić na miejsce, inaczej sporo ludzi będzie miało kłopoty. Jeżeli zgodzisz się nam pomóc, możesz je zaraz obejrzeć.
I jak oni się zatrzymali tak nagle w pół sekundy? Skąd macie?
Skąd pochodzi to nagranie?
Ryan miał wtedy publicznie przemawiać. Braindance tego typu wydarzeń to standardowa procedura bezpieczeństwa. Po ataku nagranie trafiło do N C P D jako materiał dowodowy.
Musieliśmy pociągnąć za sporo sznurków, żeby je wydobyć.
Dobra, pokażcie.
No dobrze. Zobaczę, co da się zrobić.
Doskonale.
A to on sam umie edytować już?
Będziemy ci wdzięczni za cokolwiek, co pozwoli jakoś rozjaśnić tę sytuację.
A no tak, edycja to jest przecież samo przeglądanie. No tak. Myślałem, że chodzi o takie, takie bardziej edycja. Montaż.
No i co my tu mamy?
Co ty tu robisz?
Kto to jest?
To też mój mózg, nie?
Właśnie, on jeszcze w żadnych braindance'ach nie był.
Tym razem nie nagrywaj zbliżeń na dupy, jasne? Oczy na burmistrzu. Ten materiał jest własnością ratusza, więc niech wygląda jak własność ratusza.
Coś tu jest. Ten pan.
Kim jest ten cały Holt?
Pojęcia nie mam. Wszyscy ci pajace są tacy sami.
Okej. Czekaj, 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 jeszcze jest coś na warstwie tej. Dźwiękowej. Co ja zrobiłem? A, dobra.
To już druga konferencja w ciągu trzech dni. Nie rozumiem, po co nam to.
Dlatego ja jestem burmistrzem, a nie ty. Właśnie teraz potrzebujemy ekspozycji.
Zacharowuje się pan.
Wieczorem odpocznę. Mój pokój w Red Queen's Race gotowy?
Oczywiście.
Czyli to nie jest nagranie Rajma.
Dobra, zostaw. Muszę poćwiczyć.
To nie jest nagranie jego, tylko jego ziomka jakiegoś.
Red Queen's Race. Kojarzy ci się z czymś?
Ta, ze starymi brytolskimi pierdzielami poubieranymi w peruki.
Ach, powiedz od razu, że z niczym.
Dobra, czekaj, stój i cofnij, bo tu jest coś, co nie pozwalali mi zeskanować. Ta bramka? Drzwi.
Wyszli dosłownie na sekundy przed atakiem. Wygląda jak celowe działanie.
Albo psychol po prostu wyczuł moment i skorzystał z okazji. Nie popadaj w paranoję.
Też możliwe, no. Dalej, dalej. A gdzie ten chłop jest? A tu.
Moment. Proszę zaczekać.
A. Co?
Od...
Co on zrobił?
Zaczekać.
Po prostu se kliknął i tyle?
Stop, stop.
River Ward, N C P D.
Policja. Wpuścić?
To ważne. Muszę porozmawiać z szefem ochrony burmistrza.
Po konferencji.
Dobra. Uuu! Mamy tu Gargamela.
Dobra, a co to jest? Ekran zwykły.
Terminal zawiesił się akurat w momencie, kiedy on przechodził przez bramkę. To nie był przypadkowy glitch.
Widziałem już dziwniejsze zbiegi okoliczności.
Ten? Właśnie.
Na przykład?
Na przykład jak przelecisz laskę i jej siostrę tego samego wieczora i w dodatku obie są zakonnicami.
To się naprawdę zdarzyło?
Co?
Nie, ale mogło.
Dobrze. Dobra, panie Gargamelu. Trzeba cię przeskanować, nie? On coś tam gada z kim. Ale no nie mogę tego przeskanować. No Jezu. Działa na chwilę i nagle przestaje działać. A ja nie ruszam myszką nawet. No ja pierdzielę, panie. O, w końcu.
Powinien coś przekazać ochronie.
Ta, pewnie swoją gotowość do lizania dupy Rhinowi.
Uuu.
Ta melodia. Nie rozpoznaję jej.
Melodia?
Ta, którą on nuci.
Nie nazwałbym tego melodią.
Bardzo zmanifestowany.
No tak po prostu se nudzi. O! Ale go po prostu zastrzelili go. A gdzie jest nasz?
Jego wszczepami można by obdzielić pół miasta.
I pewnie tak się właśnie stało. Ciało zniknęło z kostnicy, nikt nic nie widział, nikt nic nie wie. A jakiś pies kupił sobie nowy samochód i strasznie brzydki garnitur.
Wiesz co, czy pierdolisz?
Ja już tyle widziałem, że nie muszę wiedzieć, żeby wiedzieć. Ludzie zawsze są tacy sami.
Zazwyczaj.
O, czyli pierdolisz.
Nie, nie do końca. Ale tak właściwie co? Czekaj, czekaj, dobra, bo... Jest sobie... On. Czekaj, a to jest kto? Kto został w środku? Sam burmistrz. Burmistrz zastrzelił chłopa, który chciał go zabić. Nie, czekaj, to jest ten... Ten z N C P D, nie burmistrz.
I co sądzisz?
Nie wiem, dziwne to.
Jesteśmy paranoikami, czy sytuacja jednak jest podejrzana?
Czemu jestem tak... Czemu ja kucam? Nie mogę wstać. Zawsze się, żeby oceniać, myślę, że jest coś na rzeczy.
Cała ta sytuacja wydaje się mocno podejrzana.
Ha, więc jednak. Masz jakieś pytania?
Co to jest Rex Queens Race? Kim jest Hall? Czego dotyczyła konferencja? Kim jest policjant?
Policjant, który uratował Rhina. Wiadomo coś o nim?
Detektyw River Ward, dobry gliniarz. Pracowałem z nim przy kilku sprawach. Jeśli chcesz z nim porozmawiać, mogę to załatwić.
Zadzwonię do niego.
Zjawił się we właściwym momencie. Albo miał dużo szczęścia, albo dobre informacje. A ja będę potrzebował i tego, i tego.
A ja chcę wstać.
Ładnie powiedziane.
Przesyłam ci kontakt do niego. Gdybyś jeszcze czegoś potrzebował, daj znać.
Dajcie mi wstać, dajcie mi wstać. Wystarczyło pobiec. Skakanie nie działa, trzeba pobiec. Dobra, dzwonimy do chłopa.
Ward, kto mówi?
Nazywam się V. Zajmuję się sprawą śmierci Luciusa Rhina.
Nie jesteś z policji.
No i? Pracuję dla Paralezów, prowadzę prywatne śledztwo, wiem, że próbowałeś ostrzec, żeby... Pracuję dla nich.
Pracuję dla Jeffersona i Elizabeth Perales.
Przyszły burmistrz węszy przy śmierci poprzedniego? Ciekawe.
Mam jeszcze parę innych informacji. Równie ciekawych.
Wybieram się właśnie na kawę do Chubby Buffaloes.
To on jest przyszłym burmistrzem?
Zaraz tam będę.
Ale czemu nie każą mi jechać cały kilometr? A, tu jest obok te panko. Ale daj, będzie trzeba trochę przejść. O, ma gościa.
Hej, chyba ktoś do ciebie.
Wygląda znajomo, wygląda jak, trochę jak ten. Eee, Saburo. Detective Ward.
River Ward?
Nie.
Jesteś V.
Można wyłączyć muzykę?
Mój partner.
To jest znowu to dziadostwo. Dobra, czekaj. E, dzięki, że zgodziłeś się na spotkanie.
Dzięki, że zgodziłeś się ze mną spotkać.
Naprawdę zamierzasz pracować z najemnikiem?
Jeszcze nie wiem, co zamierzam. Na razie wysłucham, co ma nowego do powiedzenia o śmierci Rhina.
Ty znowu o tym? Szef ci raz powiedział, że masz to zostawić. Lepiej go posłuchaj, on nie lubi powtarzać rozkazów. Jak nie chcesz słuchać jego, to posłuchaj mnie. Ja ci dobrze życzę, po prostu odpuść tę sprawę.
Nie odpuszczaj, panie.
Przecież nic nie robię. Siedzę, piję kawę, słucham plotek.
Dobra, rób co chcesz.
No nie do końca plotek.
Ja w tym nie będę brał udziału, zresztą i tak śpieszę się do córki. A wy przynajmniej znajdźcie sobie mniej eksponowane miejsce na takie rozmowy.
Dobra. Daj mi siąść.
Posłucham.
Twój partner nie przepada za edge runnerami. E, co chciałeś przekonać, przekazać burmistrzowi? Czemu to są takie...
No dawaj, dawaj.
Można wyłączyć te telewizory. Zhakujmy to po prostu wszystko. Nie, może się wyłączy. Naprawdę te telewizory tak rozpraszają po prostu. Przestanie działać coś tak całkowicie? Nie, no naprawi się. No pewnie.
Przed atakiem na Rhina chciałeś przekazać jakąś wiadomość ludziom burmistrza. Co to było?
Wiesz co? Han miał rację, tutaj jest za dobra akustyka. Chodźmy do mojego auta.
A.
Okej, jak chcesz.
No i co? I będzie chciał mnie ubić wtedy? Bez świadków.
Co? Biegał, ale jego płaszcz jakby nie szedł za ręką.
Chłopaki z mojego posterunku zgarnęli Chorwata, jak się pętał po Arroyo i strzelał do śmietników i coś chrzanił, że idzie na spotkanie z burmistrzem.
A.
Kogo zgarnęli?
Petera Chorwata, psychola, który potem zaatakował burmistrza. Przytrzymali go, ale gdzieś się zapodział jeszcze przed złożeniem zeznań.
Tak właściwie to został przez ciebie zastrzelony wielokrotnie, więc e, jak niby zeznania jakiekolwiek.
Powiedziałeś, że się zapodział? Co to znaczy?
A, że wcześniej go złapali.
Znaczy, że najwyraźniej komuś zależało, żeby akurat tego dnia nie liczył karaluchów w celi. I uprzedzając twoje następne pytanie, nie wiem komu. Moja kolej. Dlaczego Perales się za to zabrał akurat teraz? I dlaczego nieoficjalnie?
Nie wiem. Może się boi.
Może po prostu się boi.
Nie chcę siadać na stołku, z którego przed chwilą się ktoś osunął martwy?
O, też bym nie chciał.
Dobra, co to jest Red Queen's Race?
Red Queen's Race. Słyszałeś coś na ten temat? Wiesz, co to za miejsce?
Może i wiem. To ma jakiś związek z Rainem?
Wybierał się tam w dniu śmierci.
Dobra, spotkajmy się z moim informatorem. Obiło mi się o uszy, że Red Queen's Race to elitarny klub, ale nawet nie wiem, jak tam trafić. A potem pojedziemy porozmawiać z kobietą, u której pracował Chorwat. Albo właściwie możemy do niej pojechać najpierw. No, jak wolisz.
Najpierw do pracodawczyni.
Jedźmy do pracodawczyni. Też mi się wydaje, że gościa, którego stać na tyle chromu, ile on na sobie nosił, stać też na leki antypsychotyczne. Trzeba to zbadać.
Okej.
Ale on może chciał być psycholem? Albo go do tego zmuszali jakoś?
No to kogo mamy przesłuchać? Mówiłeś, że to pracodawczyni psychola.
Christine Markow, czterdzieści dwa lata. W aktach figuruje jako jedyna pracodawczyni Chorwata.
Co to za typ?
I w ogóle jego jedyny kontakt. No dalej. Wi.
No co im popędzasz? Co on tak wpieprza z zainteresowaniem? A, chłop jest głodny, to po prostu i tyle, dobra. No tak, bida w mieście.
Nazywasz się Christine Markow?
Nie, ale wiem, kto się nazywa.
O.
Stoisko z techniką. Tam, po drugiej stronie.
Christine Markow? Mamy parę pytań.
Gliny?
Nie.
Nie jesteśmy z policji, po prostu szukamy informacji.
Każdy czegoś szuka. Z policją przynajmniej człowiek wie, na czym stoi. A tak, to otworzysz gębę, a następnego dnia zjawiają się agenci korporacyjni albo gangusy.
Peter Chorwat.
E.
Pracował tu, prawda?
Pracował, pracował, a potem przestał pracować i zaczął wygłaszać przemowy.
Dobra. Czy dużo zarabiał? Skąd musiał mieć ten hajs?
Chorwat dużo tu zarabiał?
No te wszystkie wszczepy.
Pytam, bo za jego wszczepy można by kupić całe to targowisko.
<laughs> Tak, potwornie dużo zarabiał. <laughs> Był milionerem, jak my wszyscy.
W takim razie skąd miał pieniądze? Wiesz?
Gdybym wiedziała, nie wciskałabym tutaj badziewia biedakom, tylko kupiłabym sobie A V-kę i bym nią odleciała bardzo daleko stąd. Pewnego dnia po prostu miał to wszystko. Był wtedy wyjątkowo podjarany. Nawet pytałam, skąd to wziął. Powiedział, że ktoś się wreszcie na nim poznał. A potem znowu odleciał w jedną ze swoich tyrad.
Czyli po prostu... Po prostu dostał hajs, żeby zrobić zlecenie takie. Kiedy zaczął się zachowywać dziwnie?
Kiedy Chorwat zaczął się dziwnie zachowywać?
Dziwnie to w jego przypadku znaczy co innego niż w przypadku innych ludzi. On nigdy nie był tak całkiem do końca normalny. Ale powiedzmy, że Chorwat sprzed odsiadki i Chorwat po to dwóch całkiem różnych Chorwatów.
To podczas tej odsiadki coś mogło się musiało się stać właśnie. Ktoś właśnie tam z policji chyba mógł mieć to wkład.
No i co takiego mówił?
Rhine to złamany chuja i tak mu się udało mnie wyruchać. To był jego stały refren.
Dlaczego był taki cięty na burmistrza?
Oczekujesz logiki od świra? Może mu się wydawało, że Rhine przemawia z telewizora tylko do niego, obiecuje mu różne rzeczy, a potem go osrywa. Świat Chorwata składał się wyłącznie z ludzi, którzy na niego czyhali. A najbardziej czyhał Lucius Rhine.
<laughs> Nawet go nie znał pewnie. Coś musiało ich łączyć. Kto jeszcze czyha na Chorwata?
To kto jeszcze czyhał na Chorwata?
Oprócz Rhina najbardziej pani prezydent. Potem Saburo Arasaka, a jak mu się zmarło, to jego syn, Yorinobu.
A, czyli po prostu nie cierpi władzy.
To wszystko płoszycie mi klientów.
O, mamy plus do reputacji.
Ciężko się na nim poznał. Chorwat miał sponsorów.
No ewidentnie.
Wydaje mi się, że to było do przewidzenia.
Teraz może się wydawać, że nic nie wskuraliśmy, ale informacje często nabierają sensu dopiero na tle innych informacji. Ktoś wspomina, że go boli głowa, dajmy na to.
Mhm.
Nieważny detal, relacja nikomu do niczego niepotrzebna. Zazwyczaj tak. Ale czasem ten ktoś wchodzi prosto pod pędzący samochód, a jego sąsiad wspomina, że majstrowano przy klimatyzatorze w mieszkaniu typa od bolącej głowy. Przypadek? Zbieg okoliczności? A może otrucie i celowe spowodowanie śmierci?
No w sumie mądre.
Faktycznie miałeś taką sprawę?
Nie, zmyśliłem to przed chwilą. Ale zasada jest ta sama. O, świetnie.
O.
Zajmę się nimi.
Czekaj, oni przemalowali samochód?
Zejdź mi z drogi, Larry.
A można zrobić tak?
Twój kumpel siedzi i nieprędko wyjdzie.
Spierdzielajcie.
Wypierdalać.
Wi.
Wypierdalać!
A jak myślisz, co powiedziałem? Koniec, panie. Masz ogniem.
Cholera, Wi. Mówiłem ci, że to załatwię.
Ale mi się nie podobała ich gadka, panie.
Dobra. Później pogadamy.
Dobra, masz zatargi ze wszystkimi, czy tylko z tygrysami?
Niebezpiecznie jest chodzić z tobą po ulicach. Masz zatargi jeszcze z jakimś gangiem, czy tylko z tygrysami?
No kurde, schowaj tego gnata.
A jak myślisz? Jestem gliną. Ech, muszę to zgłosić.
No tak.
Pogadam jeszcze z moim informatorem o tym twoim klubie, Red Queen's Race. Rozumiem, że ty też nie odpuszczasz.
A skąd?
Ale najpierw muszę posprzątać ten twój bałagan tutaj. Spotkajmy się na miejscu.
Dobra. O! Rachel?
Skurwysynu. I co, jesteś z siebie zadowolony?
Przecież wam się udało.
O co ci chodzi?
Przez ciebie wszystko się zjebało.
No i koks.
On zwątpił, wahał się, kurwa. Nie złapaliśmy tego.
X D. Nie mój problem, typie.
Wasz problem, nie mój.
Po co pozwoliłam ci z nim rozmawiać?
No gdyby nie ja, to by...
Ukopałeś go! Ty skurwysynu, zniszczę cię! Zrujnuję twoją reputację!
Uuu. Jeszcze Dino do mnie pisze. O! Kolejna bryka. Ej, koks. Czekaj, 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 dziennik. E, no daj mi tam w dół, Jezu Chryste. Czemu to się scrollować nie chce? Zakończ. Automania, to nowe. Co? Ile? Nie, dzięki. O, dostaliśmy hajs. Dwie rzeczy. Jeden, dostaniesz pieniądze. Dwa, pierdziel się. E, jeszcze coś napiszę? Ale najpierw mi grozi, a potem okazuje się, no masz hajs.
No hej. Facet pracuje w tym sklepie. Ty z nim pogadaj, ja zaczekam na zewnątrz. Przekaż mu pozdrowienia od Igora.
A, to niepotrzebnie wchodziłem.
Będzie wiedział, o kogo chodzi.
No dobra, to czekaj.
No mordyczku. Kojarzę skądś typa chyba?
Szukasz inspiracji, czy masz już coś konkretnego na myśli?
A, to on! To ja go nie kojarzę zupełnie.
W obu wypadkach na pewno pomogę.
Dobra, ja jestem od Igora.
Pozdrowienia od Igora.
O nie, nie, nie! Mówiłem, że koniec z tym!
Co? Co, co, co?
Pierdolę.
Siły.
Obaj.
Co jest, panie? Gdzie uciekasz?
No kurwa.
Cześć, Neil.
Pierdol się.
A?
Spokojnie. Mamy tylko jedno pytanie.
Tu nie ma nic do oglądania. No, spływaj.
Dajcie mi spokój, dobra? Nie możecie mnie do niczego zmusić.
Oj, możemy. Możemy i zmusimy. Podaj adres i damy ci spokój.
Red Queen's Race. Podaj tylko adres i damy ci spokój.
Ostatnim razem on mówił to samo. A potem te skurwysyny połamały mi wszystkie palce.
Ja połamię ci dużo więcej.
Palce? Ja ci połamię takie rzeczy, że palce zaczną ci się wydawać zupełnie nieistotne. Zacznę od piszczeli. Zdajesz sobie sprawę, jak to cholernie boli.
Uuu.
Dobra, Jezu! Spokojnie, okej? To za miastem. Niedaleko rzeki. Obok Bonita Street.
Byłeś tam?
Nic wam kurwa więcej nie powiem. Całujcie mnie w dupę.
A.
No, no. To się nazywa przełom w śledztwie.
No?
Jadę prosto na Bonita Street.
Ale myślałem, że to będzie raczej taki informator, który, no wiesz, masz hajs i tyle.
Zabierzesz się ze mną?
I wszystko wiesz, a tu trzeba było mu grozić złamaniem piszczela. Czekaj, czekaj, czy tu? Jak jest taka gwiazdka, to coś tam się odwala, nie? Tu. Co? Co jest? No tak, cyberpunk. No tak. O, jestem tuż obok. I dalej jest tu coś. Co tu się dzieje? Mogę zeskoczyć?
Znów mi się wszczep pierdoli?
O, a mogę... Wiem, że to jest zły... A, detonacja granatu jest za... <laughs> zablokowana. Jak to z tymi typami to wygląda?
Pożałujesz tego!
Koniec! Koniec! Ej, szybko poszło! Ty, ty, uspokój się, nic się nie dzieje przecież. Co?
Pożałujesz tego!
Arasaka przyjeżdża, przyjechała. Jest za nich nagroda jakaś? Nie? Ale za to mogę zrobić osiągnięcie, żeby trzech rozwalić jednym granatem. I uwaga, uwaga.
Zabiją cię za to!
Przestań się drzeć. I... Bum! To jest... Flashbang. U... Zczaili się. Zczaili się.
Terrorysta!
Jaki terrorysta? Panie, panie, spokojnie, spokojnie. Masz zamach. O, ale można itemki zabrać jakieś.
A to był tylko zwiadowca, to dlatego on nie miał niczego specjalnego. Koniec, panie! Zwarcie? Zidentyfik- zidentyfikowano zwłoki. A to tamtego, tego co teraz padł. Ja nie wiedziałem, że on padnie tak od razu. Łatwiej byli coś. I gwiazdka zniknęła nagle. Już nic się nie dzieje. Dobra, wracamy na górę, tylko może zapiszę grę, bo tutaj coś jakoś jest zbagowane wchodzenie, a raczej schodzenie, więc wchodzenie może też. Nie, no normalnie teraz wszedłem. No. Drabina. Teren animalsów, z nimi też masz na pieńku?
Wygląda na to, że teren jest zajęty przez animalsów.
No, widzę.
Ja na pewno mam.
Kogoś od nich też posadziłeś ostatnio?
Ostatnio nie, ale oni w ogóle nie przepadają za psami. Nie mogę tam wejść tak.
Saniki chyba nie przepadają.
Ale ty...
Aha, dobra.
Eee, no te...
Bądźmy w kontakcie.
Mów, jak coś znajdziesz.
Pewnie. Ale i tak tam nie wejdziesz. Bez nakazu. Tak, grzeczny pan, nie? Musi się słuchać. Już do mnie dzwoni? A, żebyśmy byli na łączu. Na wszelki wypadek. Eee, znowu oni.
Wypier...
Co?
Tu nie ma nic do oglądania.
Szukam Red Queen's Race. Lepiej nie. Przeciwnicy zaalarmowani, ale halo, halo panie. Hmm, nie, każda odpowiedź jest zła. Każda odpowiedź jest zła. Jak to jakoś wejść? Czekaj, robimy w ten sposób. Tryb sojusznika. Odwróć uwagę. Nic? E, restart optyki? No. Ale na nie nic nie działa. A nie, działa, zadziałało. U, można się podłączyć. Ale to wymaga mało inteligencji, więc chyba będzie po prostu słabe. Dobra, zrobiłem dwa ostatnie i jest tysiąc, w sumie nie jest źle. Dobra, ale chyba będziemy to kontynuować następnym razem, bo to może być długie. Także na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. Siemka.